Dzisiaj zagrałem swój pierwszy turniej od roku w Fortnite, grałem go z Wacławem, graliśmy Dreamhacka Duo oczywiście, no bo ostatnio on właśnie był. Gierki były całkiem spoko, co prawda zrobiliśmy całkiem mało punktów, ale tak jak wcześniej mówiłem, miałem ponad rok przerwy, coś około roku, gdzie nie grałem w ogóle turniej tak na serio, żeby coś w nich osiągnąć. Więc to jest taki pierwszy turniej, który wziąłem trochę na poważnie i zagrałem go właśnie z Wacławem. Wpadajcie do Wacława, jeśli jeszcze nie wiecie, kto to jest, link do jego Twitcha macie w opisie. Jeszcze mam dzisiaj dla was konkurs na nową myszkę od SteelSeries, czyli Aeroxa trójkę, plus ich podkładkę QCK, więc jeśli chcecie wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym filmem, zostawić komentarz ze swoim nickiem w Fortnite, zasubskrybować ten kanał, wejść do sklepu w Fortnite, wesprzyj twórcę, wpisać xwaclaw, potwierdzić i to wszystko. Wyniki z giveawaya będą na moim Discordzie, więc zapraszam też na mojego Discorda, link macie w opisie. I jeszcze jeden taki konkurs na tą myszeczkę macie na moim Instagramie, więc wbijecie na mojego Instagrama, tam też możecie wygrać myszkę i podkładkę, więc macie dwukrotne szanse na wygranie fajnych rzeczy. I co? Przechodzimy już do filmu, to tyle. Zostawcie lajka, pamiętajcie, suba też, bo lecimy po 100k, a na 100 tysięcy pokazuję ryj i no, lecimy do filmu.
Czekaj, nie, bo niech przejdzie tak, że...
No ale tu jest typ, tu jest typ, tu jest typ. Nie ma kewa.
Ding? Help!
Leży.
Nice. O, dostałem u niego bomby. Dawaj te bandaże.
Dobra, biorę to, biorę to.
Idzie to.
Jego ziomek.
Aha, w plecy są. Dasz radę.
O!
Chillujesz.
Shiton, dobra. Jak on by mnie zabił, to nie wiem, ale zablokowałem go tak ładnie.
Nice, dobrze, dobrze. Chodź do podziemi tylko. Może nie byli tam.
I mam... Crash. Po prostu mi skraszowało.
Jest. On tak wysoko leci, nie wiadomo gdzie on leci.
O, Mythic chest, mythic chest, mythic chest. Mam skara złotego. Na dole jest.
Ej, tu gdzieś jest.
Dawaj.
Jest.
I to zedytuję, czekaj, czekaj. Rozwal to, rozwal to. Dobra. Leży, leży.
Dead, nice.
Okej, nice, nice, let's go. Ale dostałem, ja pierdzielę. Nie mam leczenia.
Przypał jest.
Ten robot 30 dostał. 36, dojeżdża mnie typ. 60, to jest tego, którego muszę zabić. Nie ma kewa. Mam problem, mam problem.
Idę. No, użyjmy. Tylko spam lotnie, żeby nie zostać.
Wiem. Wow. Dojazd mam, dojazd mam, dojazd mam.
Nie lutowane było. Kewy mam małe.
No Ja wiem, że jest turniej, ale są sprawy ważne i ważniejsze. Muszę KFC zamówić, bo jestem głodny. Tylko co zamówić?
Dwa twistery, dwa stripsy i dwa razy frytki. Biorę sobie do tego jeszcze Bismarta i dwa sosy.
O, mega... Nie, mega pocket dwie dychy kosztuje. Nie, muszę sobie sosy wziąć. O, cheeseburgera sobie dodam. Nawet dwa. O, i dwa hot and spicy strips. Czekaj, bo Dipper ma 3 razy Kentucky Gold. Muszę to zmienić.
Możesz dać ready i wybierać, wiesz?
Sos czosnkowy. Dobra, dodaj do zamówienia.
Będzie.
56,70.
Co no?
Uuu, prawie, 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 prawie.
Oni dojadą nas, jak coś.
Dostał dwa hity. Dostał hita.
Co? No jak?
O, dostałem oczywiście.
No też nie widzę.
Nie ma kewa, nie ma kewa, nie ma kewa. Moje.
Ja mam jednego na sobie, jak coś.
Nie ma kewa. Leży! Ja pierdzielę, ale to zrobiłem.
Dobra, chilluję.
Zeskoczył na mnie.
5 sekund, zabuduj się. Jest pode mną.
A, co?
Co?
No imagine! On jest gównem. A. Slurpee?
No dobra.
Biorę to.
Dobra, dostał MK i do mnie strzela. Aha, to jest zioło.
Dostał 49.
A, Big Pota. Aha, dwie!
Imagine on...
Dwie Big Poty, nie wiem, quituję tą grę.
Dobra, leży, leży, leży.
Nice.
Spoko, na tej miejscówce jest dużo kewa, także to wiesz.
Ale kewa. Chodź tu.
On tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Gdzieś tu, gdzieś tu już.
No pode mną, rozwal to, rozwal to.
Bo on wychodzi.
Nie mam widoku.
O kurde, przypał.
Ej, sprzedałem mu... <laughs> Sprzedałem mu hita skillowa przez przypadek.
Nice.
<laughs> Dobra. Typy.
Hop, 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 hop. Co ja dostałem?
Cofam, cofam, cofam.
No, piję to bigi.
No pi, pi, pi. Nie wiem, gdzie on jest.
Biało? Nie, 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 nie wiem, co on dostał. Krak.
Nie widzę go, nie widzę.
Plecy dostaję.
Leży, leży.
Nie trafił, nice. No.
Dobra, let's go.
Nice.
Ja pierdzielę, ale on mnie denerwował, nie? Bo to jest niemożliwe, że oni gdzieś są. Są tu, są tu, są tu, są tu, są tu, są tu.
O, są, są. Nie widział, nie widział. Trzeba podejść.
Wiem, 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 wiem. Ja spróbuję dać laser.
A nie, dobra, nie.
Dostał 30, dobra. Trochę trolling, ale dobra.
Nie, aha.
Ała!
No dobrze mówiłem, to on jest tam.
Oni są zajebiście spoceni. 100 dostał? Chodzę wyżej.
300 mam. No, mam sobie jak coś.
O, dostał 120. No nie wiem, co on robi, no.
Kurde, będzie ciężko. Może kolaps, może kolaps.
Go collapse, no go collapse.
Kolaps? Krak?
Na mnie, nice.
Biało?
Tam jeden.
Dobijam, dobijam.
O, leży, dobra, let's go.
Nice, let's go.
Good shit, good shit.
Dobre gówno.
Dobre gówno. <laughs> Gdzie oni w tym piachu siedzą?
Jest tu, jest tu, jest tu. Dead? 120, 120, nice.
Dobra, leży, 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 leży.
Ale bombę.
O, miał impulsy. Dobra, wywalam tego RPG, bo ja nawet ammo nie mam. Oni też nie mieli ammo.
30? Przypomasz.
Wiem.
Krak? Dead?
Nice. O, dobra, zablokowałem go tym.
Krak? Nice, let's go.
Nice.
Kolejni.
Impulsuję, impulsuję.
Chilluj.
O, ale zimpulsowałem, ja pierdzielę.
No, impulsy.
Dobra, chodź, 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 chodź.
No, impulsy.
Nie, no to się nie da tak. Dostałem strakę.
40?
70 dostał. Leczę się jak coś.
Ja muszę przeładować wszystko. Jesteś na górze, mega?
Ta, ja jestem high.
Lecę, lecę.
150! Dead!
Nice. Dobijam ci. Ja złotego taka biorę.
To nie nasz box.
Chodź, chodź do boksa tu, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Dobra, dobra. Tu jest.
Tak, on tu jest, on tu jest. 42 razy. O, uważaj.
Snajper dostałem. Czy nie snajper, tylko coś dostałem, nie wiem.
Na mnie? Mało ma. Dobra, leży.
No. Otwórz, please. Nice.
O, spieprza. Nie, ty, kraka dostał.
Krak!
Na mnie. Leży.
Czujesz? Idę.
Impulsem ja biorę. Spycha.
50, dostałem bombę.
Przypał na dole jeden.
Zamknę go!
Pod tobą jest, pod tobą.
Aha. Nie mogę postawić, no.
GG, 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 GG. No, GG. 5 wingsów, 2 bajcy, kubełek frytek, 3 sosy. <laughs> Ja pierdzielę. Olo, dostałem!
Uważaj plecy.
GG, GG, GG. Nice.
60.
Ja pierniczę, dostałem laser z tyłu i dostałem pompę od tego typa. Nie, dobra.
88 w głowę, no.
Mam PMA.
Też mam DS.
No, come on. Typ ma takie zero. Ja pierdzielę, no. Nie wierzę po prostu w to.
No, jakbym mógł trafiać chociaż, no.
Ja pierdzielę, no nie wierzę w to. Dwóch leży.
Nice, dusisz. Dobił.
Typa ma na sobie, na sobie, na sobie.
A to ja nie zdążę wbić. Ja idę po namy iść plecy sobie.
Mam taki dojazd, że to jest, nie wiem. No, GG, GG, GG. Dobra.
Oni się dalej biją. Idziemy na nich?
No, czekaj. Ja chcę się uleczyć, ja chcę się uleczyć.
Snajpa, góra. To oni się zabili? Chyba tak, nawet.
Tu jest, tu jest, tu jest na mnie. Ulo, dostał 3 mi...
Krak!
Ja pierdzielę, co ja mu dałem, chłopie. No on mi... Nie, dobije mnie. Zabiłeś?
Snajpę dostał!
<laughs> Imagine, a ja już tu frytki.
175 metrów!
Ja już tu frytki rozkładałem, gościu. A dobra, te frytki. Jak ktoś z KFC chce, kurde, kolabo ze mną, to ja chętnie. Co za frytka taka twarda?
Ale ogólnie frytki są niedobre w KFC. W sensie średnie są.
Zajebiste. Wiem 300.
Leży, tak?
A, to.
Tego pod kryształem.
Dobra, dobra.
A, że nie dostał?
Dobijali znowu. O, dostał 104! Dostał 46.
Krak! To 120, 120, 120.
Dobra, dobra, dobra. 90. Nie mam kewa. Apteczkuję. No, zginąłem.
Mam splasha jednego coś. No. 8!
GG.
20!
Dojazd mam.
On też, on też.
Dojazd mam, pomóż mi.
Dead? Biało. Biało. Nice.
Leży, dobra, let's go. Na mnie.
Krak.
Leży jeden. Plecy, no przez okno. No dobra.
Krak.
O, wysprzęglił mi.
Biało, dead.
70? Dojazd go.
Czekaj. Zabiję sobie.
Dobra, ginę. No nie, no serio, ile on ma HP?
Kolejny. 50.
Nie, nie pomogę ci, czekaj. Nie, dobra, na mnie, na mnie, na mnie jest.
50, 50.
No nie, no nie ma maców.
Jak ty... No, fajnie się robicie.
No.
Kurde, no jakbym...
Nie. Mam godlot, mam godlot.
Kurde, no. Nie, jak dostanę od niego snajper, quituję grę. Nie trafił.
Imagine.
Nie wiem, co się tu dzieje.
GG. Nie trafiłem. Zabij go. Nie no, tam przede mną?
To gdzieś tam. A widzisz?
A widzę, o Jezus, prawie snajper dostałem.
To. Może go
Dostał, nie ma kewa. Imagine.
Idę.
Imagine.
Ty chodź, bo ten na plecach Aha.
Nie ma maców. Leży.
Biało, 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 biało. Nice.
Leci na mnie. GG mam raczej.
Czujesz to?
Ja nie mam maców, czemu ty to kolapsujesz?
Aha. To...
No nice.
No. Nie mogę strzelać. Co ten...
No GG.